Dzień dobry Państwu, Jan Fijor w nowym cyklu A nie mówiłem, odcinek piąty, e, oczekiwaniu na inaugurację. czterdzieści cztery dni oczekiwania jeszcze. O tym, co widać i czego nie widać. Zaprasza Jan Fijor. Proszę Państwa, króciutko tylko przypomnę. Mrowisko, Skarby księcia Sławomira, Kot Biznesik, wszystkie te książki, wszystkie, całe, całe tam kilkanaście książek jest na sklep kropka menger kropka p l, sklep kropka menger kropka p l. A to jest nasz nowy cykl. Tak mi dzisiaj wpadł do głowy, że to przecież my robimy powrót do samowystarczalności w rolnictwie, samowystarczalności w wyży-, wyżywieniu narodu. To są książki, które do tego prowadzą. Wszystko, co robi, jest nielegalne. Żywność dekretowa. Czym karmi nasz rząd. Wielkiej konfiskaty nie mam, ale przeczytajcie to. To są książki, które nas prowadzą do, do wolności. Tak, dobra. No to dzisiaj, jak powiedziałem, czterdzieści cztery dni. Świat w oczekiwaniu na inaugurację. Wiecie, jaką inaugurację? Proszę Państwa, Robert Kiyosaki powiedział kilka dni temu, że czeka na wielki wybuch ceny złota. No i mimo, że on jest takim również bitcoiniarzem, to jednak podkreśla cały czas, że czekamy na wielki wybuch cenowy. Mennica Mazowia też czeka. Oni czekają w innym, e, kierunku. My, my czekamy, my chcemy kupić jak najtaniej, oni chcą sprzedać jak najlepiej. W związku z tym dzwońcie Państwo. dwadzieścia dwa sześćset dwa cztery... Zapomniałem. Dobra, to zapomnijcie o telefonie. E, adres me-, adres mailowy. Mennica Mazowia przez Mennica Mazowia przez V, dwa N i V. Mennica Mazowia kropka p l. Za-, napiszcie tam, zobaczcie, wejdźcie. Nie patrzcie na cenę wywoławczą. Nie patrzcie na ceny, które są na, na froncie. To są tylko ceny prowizoryczne. Możecie Państwo się targować. Jesteście członkami naszej grupy, kanału Jana Fijora. On nam pozwala, to jest, to jest jakaś taka, e, wejściówka do, do, do lepszych cen. Możecie Państwo wejść i kłóćcie się, negocjujcie.
Jaja pokażcie. Kupicie taniej niż gdzie indziej. Proszę Państwa, chciałbym też przypomnieć, nie przypomnieć, właściwie ogłosić, bo zapomniałem od dwóch tygodni, czy od trzech tygodni, chciałem ogłosić, że uruchamiam na kanale Nam Zależy, na pewno Państwo znacie ten kanał, ja tutaj występowałem i stąd, i, i odwrotnie też byli, byli na moim kanale. To jest kanał, który, na którym uruchamiamy osobny program poświęcony inwestowaniu, poświęcony lokowaniu pieniędzy, bo nie tylko wystarczy zarobić pieniądze, trzeba je jeszcze dobrze ulokować, żeby one nie straciły na wartości albo żeby wydały z siebie jak najwięcej, ile się da. Będę Państwu w tym pomagał. Na Nam Zależy albo na naszych, na naszych, w naszych komentarzach piszcie Państwo pytania, jakie, jakie macie. Ewentualnie na Skype'a. Skype, adres na Skype'a mam Jan Fijor. Wejdźcie małymi literami, wejdźcie na, na opis filmu, wejdźcie kiedyś na opis filmu i zobaczcie, ile tam jest różnych informacji, które się na pewno Wam przydadzą. Proszę Państwa, prosił mnie znajomy, rzecz dobry nasz znajomy, Ted Witkowicz, e, który tutaj występował wielokrotnie, że szuka specjalisty do obsługi komputera Malina, czyli Raspberry. To są takie nowe komputery, szyk mody, szczyt mody, nie wiem jak to nazwać jeszcze, krzyk mody. E, w każdym razie coś naj, naj, najlepszego i szuka, ta, Tad szuka ekspertów, specjalistów od Maliny. Ja pan, pomogę wam się skontaktować z nim. Proszę Państwa, a ja szukam kogoś, kto by mnie wsparł czasami w problemach WordPressu, czyli, czyli tej strony internetowej. Uruchomiłem stronę wydawnictwa Fijor Podolski Press z dwoma S na końcu, kropka P L, Fijor Podolski Press, jedno słowo, kropka P L i tam czasami się gubię. Proszę Państwa, jak powiedziałem, jesteście, jesteśmy, e, idziemy w kierunku samowystarczalności w rolnictwie, w wyżywieniu narodu. Lista rol, no, rolników, gospodarstw, które powinniśmy wspierać, a one nas żywnością zdrową i dobrą, jest, już wisi na stronie społecznościowej naszego kanału. Kanał jest Milionerstwo by Jan Fijor. By się pisze by. Milionerstwo by Jan Fijor. Dziękuję, to tyle z ogłoszeń. Napiję się jeszcze trochę wody. Tu mi jeden pan, dwóch nawet, doradza, żebym się napił wcześniej. Nie da się, nie jestem wielbłądem. Muszę się, muszę pić wtedy, kiedy mi zasycha w gardle. Proszę Państwa, mniej więcej tydzień temu wspomniałem Państwu, że jestem w posiadaniu raportu e, e, służb specjalnych, znaczy to się nazywa Służby Wywiadu Zagranicznego Rosyjskiego, S V R, który R I A Nowosti, czyli agencja, e, agencja, rosyjska agencja Nowost, e, informacyjna Nowosti, opublikowała mniej więcej tydzień temu. I chcę Państwu Poka- po opowiedzieć o tym, e, przedstawić szczegóły tego, tego raportu, raporciku, może nazwijmy go, i pewne kropki, jakie mi się do, z tym, z tym wiążą. No i to będzie dzisiaj tematem. Uważajcie, bo to ważne, bo to dzisiaj ważny odcinek. Proszę Państwa, S V R mówi, że Zachód utworzył tak zwany kontyngent pokojowy, liczący około sto tysięcy ludzi, którzy mają przywrócić zdolność bojową Ukrainie. Do tego jest biuro pra-, do, do, upoważniło wywiad biuro prasowe rosyjskich służb specjalnych, żeby ten raport ogłosić. Aby rozwiązać to zadanie, czyli ten kontyngent, po, po, utworzyć kontyngent pokojowy, Zachód będzie potrzebował faktycznie okupacji Ukrainy. Oczywiście będzie to pod, przy, pod przykrywką rozmieszczenia w kraju kontyngentu pokojowego, jak już wspomniałem. W sumie planowane jest wprowadzenie stu tysięcy, jak powiedziałem, sił pokojowych i one będą, i one będą występowały na, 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 na całym terytorium, na całym terytorium Ukrainy, nawet, nawet w sąsiedztwie tych okupowanych terenów. I tak, takie to są, takie to są lokalizacje. Wybrzeże Morza Czarnego powinno przypaść Rumunii. To będzie Rumunia będzie tą częścią zarządzała. Zachodnie regiony Ukrainy Polska będzie zarządzała. Ten, ten kontyngent na, na tym, na tym terenie będzie jakby kontyngent polski. Centrum i wschód do Niemiec będzie należał, a północ, północ, w tym rejon Kijowa stołeczny, do Wielkiej Brytanii. I to są cztery, to jest tych czterech, mówią, okupantów, Rosjanie mówią, no ale to są te siły, to jest ten kontyngent. Aby zrealizować ten plan, lato, NATO musi wprowadzić chyba wojnę. Musi wejść na teren Ukrainy, co jest równoznaczne z wybuchem wojny, ponieważ powyższy plan jest dla Rosji nie do przyjęcia. Już potwierdził to Ławrow na konferencji, teraz kilka dni temu, chyba nie wiem, w Bukareszcie, czy gdzieś tam była konferencja, nie zwracałem uwagi na to. Pewnego dnia Ameryka będzie, powiedział, pewnego dnia Ameryka będzie dysponować technologią hipersoniczną i innymi zaawansowanymi systemami rakietowymi. Rosjanie chcą mieć pewność, że ich aparatura radarowa da sobie radę z tymi systemami, da swoim siłom zbrojnym wystarczająco dużo czasu na przygotowanie się na nadchodzący atak. Krótko mówiąc, państwa członkowskie NATO chcą posiadać Ukrainę i równocześnie Rosja chce posiadać. Może nie posiadać, co kontrolować dla własnego bezpieczeństwa.
Trudno to pogodzić. Spróbujmy kropki łączyć. Proszę Państwa, jaki jest w tej chwili stan rzeczy? W czasie, gdy NATO kontynuowało ataki na rosyjskie aktywa po tym, kiedy Biden uruchomił, jakby zezwolił, to też jest pic na wodę, bo on zezwolił dużo wcześniej, bo te pociski, które, te pociski, które miały atakować terytorium Rosji, były przywiezione dużo wcześniej, zanim Biden pozwolił na, na ich przywiezienie. Więc tak to wyglądało. Ale zanim pozwolił, zanim NATO zaczęło kontynuować swoje ostatnie te ataki na, na Rosję, jak na, na rafinerię, na, na, na składy wojskowe, budynki mieszkalne, napięcie rosło. Prezydent Putin i minister spraw zagranicznych Ławrow wydali ostrzeżenia, wydawali ostrzeżenia, że NATO nie może przekroczyć czerwonej linii. Nie, nie robiło to żadnego wrażenia na, na NATO. Zostały one, te ostrzeżenia zostały zignorowane nawet po wystrzeleniu tego, tej leszczyny, czyli tego oresznika. To jest, to jest taka unikalna, nieznana jeszcze do tej pory, właściwie nikt tego komentarza nie złożył, ale świat wie, fachowcy wiedzą, że Rosjanie tym zaskoczyli Zachód. To jest e, Oresznik. Oresznik uderzył w Dniepropietrowsk i tam dokonał rzeczywiście masakry. Proszę Państwa, e, raporty, jakie się w związku z tym pojawiły, mówią, że Rosja postawiła swoje obiekty wojskowe, armię, obiekty wojskowe w stan najwyższej gotowości w dziejach tego kraju. Napięcia na Ukrainie poza nią wzrosły i to widać chociażby po tym, co się dzieje w tej chwili w Gruzji, w Syrii, najpierw w Syrii, potem w Gruzji, albo najpierw w Gruzji, potem w Syrii. Ten upadek rządu francuskiego, upadek rządu niemieckiego, co prawda jeszcze fizycznie nie nastąpił, ale to są zjawiska, które towarzyszą temu wzrostowi napięć. Rosjanie mówią, że weszliśmy w nową fazę wojny. Nie mówią może, że to już jest trzecia wojna światowa. Amerykanie też tego nie mówią, ale to jest nowa faza wojny. Konflikt zaczyna się przesuwać z Ukrainy do innych krajów świata, do innych rejonów. No właśnie to, co powiedziałem. Bliski Wschód, okolice Europa, Anglia jest zagrożona, Europa jest zagrożona, Polska jest zagrożona. Mówi się otwarcie, już o tym wspominałem, o tej amerykańskiej bazie rakietowej w Redzikowie, tam na północno, na północy zachodniopomorskim województwie. Proszę Państwa, to jest tylko dwieście pięćdziesiąt kilometrów od Kaliningradu.
I jeżeli, jeżeli dwieście pięćdziesiąt kilometrów, to każda głupia rakieta przeleci. W związku z tym jest to naprawdę ważna, gruba kropka w tym równaniu, czy w tym wykresie. Skoordynowane ataki mogą nastąpić, skoordynowane ataki na NATO mogą nastąpić jeszcze przed inauguracją prezydentury Trumpa. Przypominam tym, którzy zapomnieli, że to jest dwudziestego stycznia, czterdzieści cztery dni od dzisiaj. Mogą mu postawić, pozostawić w spadku taki bałagan, czy Biden i jego administracja, Pentagon obecny, może postawić w spadku taki bałagan, że się nawet Trump nie, po, nie pozbiera i nie będzie w stanie zawiesić broni i prowadzić negocjacji. Nie będą takie negocjacje możliwe. Putin mówi tak, że chociaż e, szanujemy się nawzajem z Trumpem, Trump to też potwierdza, tak wiele nieudanych negocjacji zaśmieciło drogę do inauguracji prezydentury dwudziestego stycznia dwudziestego piątego, że Rosja ma niewielką wiarę w to, że Trump będzie w stanie zdołał się z nim porozumieć. Już widzicie, jest atak na tego Hegsetha, który miał być cywilnym dziennikarz, miał być cywilnym szefem Pentagonu, już tam się mu, prawda, jakieś seksualne, jeszcze jakieś inne alkoholowe, że się upił. To się mu wypomina. Nie wiadomo, jak to z tym będzie. Samo to oświadczenie S V R, czyli tej, tego, tego Centrum Wywiadowcze Wywiadu Zagranicznego, jest dowodem takiej nieufności. Jak powiedziałem wcześniej, proszę Państwa, Zachód chce Ukrainy i Rosja chce Ukrainy. Każde z innych powodów. Jakie to są powody? No Rosja dla celu bezpieczeństwa. Zachód ze względu na aktywa Ukrainy, pola uprawne, zasoby mieszkaniowe, zasoby mineralne, zasoby mieszkaniowe to może przesada, ale infrastrukturę przemysłową, kopalnictwo mineralne, zasoby mineralne, które jeszcze wiele, wiele z nich nie zostało nawet zbadanych. Jak wygląda sytuacja w tej chwili z gruntami rolnymi Ukrainy? Grunty rolne Ukrainy są, można powiedzieć, takim marką tego kraju. Obejmują one czterdzieści trzy miliony hektarów, z czego trzy czwarte, czyli mniej więcej trzydzieści milionów hektarów, to jest ziemia wyko- wy- wykorzystywana do produkcji roślinnej. To jest to, co, co się światu najbardziej podoba, że tam podobno jak, jak się rzuci peta papierosowego, jeszcze palącego się, to za tydzień urośnie już poletko tytoniu. Tak, tak, taki, taki czarnoziem. Jest to rzeczywiście jedna trzecia e, najbardziej żyznych ziem e, na świecie.
czarnoziemów znanych jako czarnoziemy ukraińskie, no, można powiedzieć okaz płodności w rolnictwie. W oparciu o znane ostatnio te wiarygodne jakieś dane, to właściwie z Unii Europejskiej, bo Unia Europejska się też interesuje tą ziemią i, i produktami. Ukraina, specjalnością Ukrainy jest tak: słonecznik, jęczmień, kukurydza, pszenica. Te cztery najważniejsze. I to jest tak, udziały w produkcji światowej, w eksporcie światowym. Słonecznik pięćdziesiąt procent, jęczmień osiemnaście procent, kukurydza szesnaście procent, pszenica dwanaście procent. W globalnym ra-, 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 rankingu to są pierwsze, trzecie, czwarte, piąte miejsce mają w tych czterech uprawach. Od początku, proszę Państwa, od początku wojny własność tych gruntów rolnych staje się coraz bardziej tajemnicza, nieprzejrzysta. Wiele globalnych instytucji finansowych, banków, kom-, konglomeratów, funduszy zapewniło swym właścicielom kapitał na kontynuowanie wojny, albo Ukraińcom kapitał na kontynuowanie wojny w zamian za to, za hipoteki tych gruntów rolnych. W raporcie The Oakland Institute, to jest sprzed roku raport, nawet, no tak, sprzed roku, z listopada dwudziestego trzeciego, zidentyfikowano, to nie jest takie przejrzyste, ale pewne instytucje zostały zidentyfikowane. Kto posiada udziały w spółkach lub kredyty hipoteczne w tej ziemi ukraińskiej. Vanguard oczywiście, Kopernik Global Investors, bardzo mocny, też taki agresywny fundusz. B N P, francuski B N P, Bank Paribas, B N P Asset, Asset Management, N N Investment Partners, to amerykański, należący do Goldman Sachs, Norge Bank Investment Management, to jest norweski, oraz kilka dużych amerykańskich funduszy emerytalnych i funduszy uniwersyteckich za pot-, za pośrednictwem N C H Capital, amerykańskiego funduszu bardzo, bardzo agresywnego, bardzo nielubianego. Nazywa się Agroprosperis, to jest ta część, która jest na Ukrainie. Resztę dają tak popalić. Proszę Państwa, kiedyś poczytajcie w ga-, w gazecie o, o tych funduszach private equity amerykańskich, to zobaczycie, co to znaczy. Co piąty hektar jest w rękach tych funduszy. Wielcy posiadacze ziemscy są właścicielami, wielcy no to są tacy, prawda, tam z tego kręgu rządzących i ich kolegów, Hunter, Biden i tak dalej. Są właścicielami dwudziestu ośmiu procent, czyli prawie dziesięciu milionów hektarów ziemi na Ukrainie. I to ziemi uprawnej, mówię o ziemi uprawnej tylko, tych, tych trzydziestu milionach, prawie jedną trzecią posiadają.
Duża część, mówi się, że osiem milionów rolników, że osiem milionów gospodarstw jest w rękach rolników indywidualnych. Ale to jest pic na wodę, proszę Państwa, bo wielu z nich zostało albo zmuszonych, albo skuszonych do tego, żeby to sprzedać, żeby się tego pozbyć. Następnym aktywem Ukrainy, o które się rozchodzi, to jest to, że proszę Państwa, Ameryk- Ukraina jest równie dobrze wyposażona w zasoby mineralne, co oczywiście w ziemię, w ziemię rolną, i ma takie atuty jak tytan, lit, beryl, mangan, gal, uran, cyrkon, grafit i nikiel. To są bardzo w tej chwili pożądane minerały. Krajowe rezerwy tytanu są największe w Europie i stanowią siedem procent światowych zasobów tytanu. Tytan bardzo ważny, zwłaszcza w rakietach, zwłaszcza w pociskach. Zasoby miedzi również są ogromne, jeszcze nawet niezmierzone. Proszę Państwa, jakie z tego wnioski można wyciągnąć? Po pierwsze, że część pomocy wojennej, e, to są dramatyczne wnioski, moim zdaniem, ale nie wiem, może Państwo to inaczej będziecie widzieć. Część pomocy wojennej dla Ukrainy między trzysta osiemdziesiąt a czterysta miliardów dolarów, a tej pomocy było pewnie z bilion dolarów, została zabezpieczona na ukraińskich gruntach rolnych. Czyli Ukraińcy to będą musieli oddać. Myśmy żadnych zabezpieczeń, Polska pomagając Ukrainie, żadnych zabezpieczeń nie brała. Może w tym kontyngencie pokojowym jakoś tam nas uwzględnią. Ale z tego, co ja widzę, to nasi, nasi e, e, politycy, zwłaszcza pan Sikorski, minister spraw zagranicznych, on bardziej walczy z Rosją niż dba o Polskę. No ale co, co ja na to poradzę? Następna sprawa jest taka, że wiele potężnych, naprawdę potężnych instytucji finansowych, które zaryzykowałyby utratę miliard, które posiadają tam miliardy, majątek wart miliardy dolarów i jeszcze więcej by chciały, ma, musi się zmierzyć z tym, że Rosja też chce kontrolować Ukrainę. I Rosja nie pozwoli sobie, co prawda nie ze względu, może też na pewno ich chciwość tutaj gra rolę, ale głównie ze względu bezpieczeństwa. Więc jak Rosja se zabezpieczy tę ziemię i zabezpieczy tereny i kopalnie, no to ten Zachód, ci te potężne finansowe, taki Vanguard, czy ten C H Investment, to one nie będą miały swoich, nie będą miały hipoteki. No, hipoteka będzie zagrożona tych, tych, tych ich majątków, tych ich kredytów. Więc proszę Państwa, zawieszenie broni i znalezienie rozwiązania dylematu jest utrudnione przez zaangażowanie tych grup in-, finansowych. Bo z jednej strony one będą chciały posiadać tę Ukrainę, a z drugiej strony Rosjanie nie chcą, żeby ktoś posiadał. Chcą, Rosjanie chcą, żeby to oni posiadali, albo przynajmniej mieli, jak się to mówi, kolateral, czyli mieli je w zastawie. Rosjanie to też nie są aniołki. Można powiedzieć, że nie też, ale nie są aniołki, proszę Państwa. I rosyjskie wojsko jest też tak nastawione, jak i amerykańskie, te grupy neokonów. Putin ma w swoim zasięgu, w swoim kręgu wielu ludzi, którzy są jeszcze bardziej prowojenni niż, niż, e, niż Jake Sullivan, czy, czy, czy Blinken, czy, czy inni e, funkcjonariusze rządu, neokon, neokonów, czyli neokonserwatyści amerykańscy. W związku z tym oni naciskają na Putina. Też on nie może być mięczakiem, nawet jakby nie chciał wojny. Wniosek jest taki, proszę Państwa, że rośnie ryzyko wojny między Rosją a NATO. I wydaje się, taki mój znajomy obserwator, analityk, bardziej z wywiadu niż, niż z dziennikarstwa, mówi, że w tej sytuacji wojna jest nieunikniona i to już mniej więcej za trzy lata, dwa tysiące dwudziesty ósmy on tak stawia. Co prawda pomylił się parę razy, ale pomylił się tylko w dacie, a nie w faktach. Pomimo całej tej, tej, tej chęci zawierania umów e, i negocjowania i pacyfikowania konfliktu, prezydent Trump może uznać, że zabezpieczenie rozwiązania kompleksu ukraińskiego będzie jego obowiązkiem. No, jeżeli się zgłoszą do niego Vanguard, czy zgłosi się State Street, czy zgłosi się, e, już nie pamiętam jakie tam były jeszcze fundusze, były, jeżeli amerykańskie, no Goldman Sachs, jeżeli się zgłoszą i powiedzą, panie prezydencie, to jest nasz majątek, amerykański majątek, proszę go chronić, to Trump też będzie miał ręce związane. W związku z tym nie będzie tak łatwo te dwadzieścia cztery godziny rozpocząć negocjacji pokojowych. Delikatnym sygnałem tego, że, że coś jest nie tak, jest wypowiedź Trumpa z pierwszego czy drugiego grudnia, kiedy powiedział, że on nie pozwoli na to, żeby BRICS zagroził dolarowi.
Putin mówi, nam nie, my nie chcemy zagrażać dolarowi, my chcemy mieć własną walutę. Tak jak dolar ma własną walutę. Ale to, jest, to było wyraźnie sygnał, że, że, że między Trumpem a Rosjanami, czy może BRICS, ale BRICS to jest, to są, to jest Rosja i Chiny, dojdzie do, może dojść do, do konfliktu, a, pe, a pewnie i dojdzie, i dojdzie do niego. Także widzicie Państwo, nie jest różowo i nasza rola jest niewielka w tym wszystkim. Nawet jak będziemy w tym kontyngencie pokojowym, to cóż my tam możemy zrobić? Będziemy robić to, co nam każą mocodawcy, z jakimi się kumają nasi przywódcy. Ale pamiętajcie Państwo, samowystarczalność żywnościowa to jest bardzo ważne zagadnienie. Przynajmniej to możemy rozwiązać sami. I musimy z rolnikami razem, z lobby, między innymi z braterstwami, braterstwami ludzi wolnych, Kuśpita i jeszcze parę innych, paroma innymi organizacjami, takimi organizacjami, które też do tego samego celu dążą, zapewnić sobie bezpieczeństwo przynajmniej w sferze żywności. Będziemy o tym Państwa informować i będziemy jakby zachęcać, podpowiadać, słuchając też innych, słuchając waszych, waszych opinii. Dziękuję Państwu bardzo i przykro mi, że na Mikołaja, o, to już Mikołaja to już było, nie mam nic lepszego do przekazania, ale no jest nadzieja, że możemy to bezpieczeństwo zdobyć.